Umowa na zastępstwo to specyficzny rodzaj umowy o pracę. Co warto o niej wiedzieć? Umowa na zastępstwo jest zawierana w celu zastąpienia pracownika, który jest nieobecny, na przykład z powodu choroby, urlopu macierzyńskiego lub innej usprawiedliwionej nieobecności. Osoba zastępująca powinna zostać zatrudniona na tym samym stanowisku oraz wykonywać dokładnie ten sam rodzaj pracy, co osoba zastępowana. Umowa na zastępstwo nie ma określonego limitu czasu. Jej czas trwania zależy od okresu nieobecności pracownika zastępowanego. Jeśli po upływie czasu konieczne będzie dalsze zatrudnienie zastępcy, można podpisać kolejną umowę na zastępstwo, nawet bez limitu liczby umów, pod warunkiem, że nie przekroczy to maksymalnego okresu trzech lat, zgodnie z przepisami Kodeksu pracy. W umowie na zastępstwo można zapisać, że jest ona zawarta na czas nieobecności zastępowanego pracownika, bez podawania dokładnej daty zakończenia zatrudnienia. Oznacza to, że umowa trwa do momentu powrotu zastępowanego pracownika do pracy.